Drodzy bracia i siostry, ta niedziela ma wspaniałą lekcję i Ewangelię, które mówią nam o jednej i tej samej rzeczy, mianowicie o wierze. W lekcji do, wziętej z listu do Galatów ze świętego Pawła mamy o tym, to jest trudna lekcja, nie, nie tak prosta do zrozumienia, ale generalnie mówi nam ona o tej podstawowej rzeczy, którą, której nie zrozumieli Żydzi w czasach Chrystusa, mianowicie tego, że ich zakon jest tylko i wyłącznie czasowy i służy przygotowaniu przyjś- przyjścia Chrystusa, jest czymś, co sam z siebie nie ma mocy zbawczej, jedynie jest to no, prawem, które zostało nadane czasowo, żeby poskramiać zło i poskramiać pożądliwości ówczesnych, ówczesnych Żydów. Natomiast ta obietnica, którą jest sam nasz Pan Jezus Chrystus, która została dana Abrahamowi, ona dopiero wypełniła się w Chrystusie i ona z tym wiecznym przymierzem, które tyczy się nie tylko jednej konkretnej rasy czy narodu, ale tyczy się ona całej ludzkości. I właśnie w Chrystusie została dana, została wypełniona ta obietnica, która została dana Abrahamowi. Dlatego święty Paweł zauważa, że potomkowi, a nie potomkom, czyli Chrystusowi, a nie wszystkim, wszystkim Żydom. Wiemy, że Żydom było to bardzo trudno zrozumieć. Uznali siebie samych, samych siebie za Mesjasza, uznali, że nie potrzebują Chrystusa, który by ich zbawił na krzyżu. I o tym też mówi Ewangelia ze świętego Łukasza, która przedstawia nam jedno z wielu uzdrowień, których dokonał nasz Pan Jezus Chrystus, uzdrowień dziesięciu trędowatych. Dziesięciu trędowatych, którzy, których Chrystus swoją boską mocą wyzwolił z, nie tylko z grzechu, ale też uzdrowił ze straszliwej choroby, jaką jest choroba trądu, która powoduje zgniliznę i po kolei odpadanie wszystkich członków. I oto Pan Jezus zauważa, że jedynie cudzoziemiec, Samarytanin, powróci się do Chrystusa, ażeby mu podziękować. Tak jak tydzień temu słyszeliśmy o miłosiernym Samarytaninie, który jako jedyny dopomógł potrzebującemu, tak i dzisiaj widzimy, że jedynie Samarytanin, obcy, cudzoziemiec był tym, który wrócił się do Chrystusa, ażeby mu podziękować. To też Chrystus powiedział bynajmniej nie, nie bez powodu. On chciał pokazać, jak wielka będzie apostazja Żydów, że oni uznali samych siebie za naród wybrany i uznali, że to, co im jest dane, jest ich własną, jest ich własnością, nie jest łaską, nie jest darem Pana Boga.
Tylko i wyłącznie Samarytanin uznał, że to wydarzenie, to uzdrowienie, ta łaska, to zlitowanie się Pana Jezusa jest czymś, co zostało mu darmo dane i należy się za to podziękować Chrystusowi. Tak było w czasach Chrystusa, kiedy praktycznie prawie wszyscy Żydzi odeszli, od, odpadli od wiary, jedynie cudzoziemcy usłyszeli, usłyszawszy Ewangelię, uwierzyli w nią i stali się chrześcijanami, wyznawcami Chrystusa, wstąpili do tej Arki Zbawienia, jaką jest Kościół katolicki. Ale w pewnym sensie to ta niewdzięczność żydowska pojawia się cały czas również niestety wśród chrześcijan, wśród katolików. Ci, którzy mieli o wiele więcej łaski, o wiele więcej darów niż, niż Żydzi w Starym Testamencie, też nie zawsze potrzebują, nie zawsze potrafią za te dary dziękować i uważają, że jest to coś, co jest im dane raz na zawsze nie, i nie muszą o te dary zabiegać. Właśnie dlatego pojawiała się i pojawia cały czas e, nieostrożność, nieostrożność wśród katolików, e, lekceważenie sobie mszy świętej, innych sakramentów, lekceważenie doktryny Kościoła Świętego. I dlatego od czasu do czasu Pan Bóg karał całe narody, całe połacie ziemi apostazją, dopuszczeniem odpadnięcia od wiary. Tak było z całym Bliskim Wschodem, który opadł, odpadł najpierw w herezję i w schizmy różnego rodzaju wschodnie. Tak było z północną Afryką, tak było z jedną trzecią kontynentu europejskiego, który odpadł do protestantyzmu. I tak jest również i dzisiaj. Pan Bóg ukarał świat za jego niewdzięczność, ukarał katolików za niedocenianie mszy świętej, niedocenianie e, papiestwa, tym, że praktycznie cały świat odpadł od prawdziwej wiary i e, prawie wszyscy ludzie, którzy nazywają się katolikami, którzy są statystycznymi, nominalnymi katolikami, nie mają już prawdziwej wiary, wierzą w stek wymysł, wymyślonych przez modernistów bzdur, gdzie prawda jest pomieszana z fałszem. Miliard nominalnych katolików nie ma już mszy świętej, ma tylko ten mizerny fabrykat, efekt działań modernistów, heretyków i protestantów. Tak jest, tak jest na całym świecie. Widzimy, że to samo powtarza się również wśród katolickich tradycjonalistów, którzy poprzez własną pychę, poprzez wiarę w to, że to, co dał im Kościół Święty, będzie im dane raz na zawsze, popadają w nieostrożność i nie, nie chcą już więcej walczyć o to, żeby zachować prawdziwą wiarę nieumniejszoną, pomimo wszystko, pomimo tego, co się dzieje, pomimo wszelkich pokus, pomimo całej tej modernistycznej pseudohierarchii, która narzuca katolikom, chciałaby narzucić katolikom fałszywą doktrynę i fałszywe sakramenty, fałszywy, kult fałszywych świętych i fałszywą dyscyplinę. Musimy zatem się strzec, nie możemy być jak ci Żydzi, którzy wierzyli, że ich zakon będzie trwał wiecznie, że, że ich obietnica, że ich wybraństwo będzie trwało wiecznie. Bycie katolikiem, posiadanie wiary nie oznacza, że będzie miało się raz na zawsze i trzeba o nią dbać i trzeba się modlić o wytrwałość aż do samego końca. My jesteśmy jak ci trędowaci, którzy, yy, których trawiła straszliwa choroba duszy i umysłu, bo tym jest właśnie herezja, tym jest właśnie liberalizm i modernizm. I oto zostaliśmy uzdrowieni zupełnie za darmo, w sposób niezasłużony. Musimy być jak ten Samarytanin, który z wdzięcznością pobiegł z powrotem do Chrystusa, aby mu podziękować. I musimy być Panu Jezusowi bardzo, bardzo wdzięczni za ten, za te Jego dary i musimy starać się z całych sił, z całego, z całym sobą walczyć o własną wiarę, modlić się do Pana Boga i modlić się do Ducha Świętego, ażeby na nas zstąpił, umacniał nas w świętej wierze katolickiej, poza którą, poza którą nie ma zbawienia. Jeżeli od niej odpadniemy, na pewno będziemy potępieni na wieki. Stąd też musimy modlić się do oblubienicy Ducha Świętego, do Matki Chrystusa, do Matki Boga, do Najświętszej Maryi Panny, do tej, w której nie było cienia grzechu i nie było cienia skłonności do herezji. Ona tak bardzo ukochała Pana Boga, że wierzyła we wszystko, co on jej objawiał i była najlepszą katoliczką po Chrystusie, była najlepszą członkinią Kościoła. W tym tygodniu oktawy po Wniebowzięciu chciejmy uciekać się do niej, chciejmy szczególnie gorąco i żarliwie modlić się na Różańcu Świętym, modlić się litanią loretańską o ten wielki dar wytrwania aż do końca, wytrwania w łasce i wytrwania w świętej wierze katolickiej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niepokalane serce Maryi.
Módl się za nami.